Pizza Kalisz. No kurwa, czemu jest wszystko pozamykane o dwudziestej drugiej? Wtedy się życie zaczyna, oni zamykają. Kebab Wodzisław Śląski. Ale ja pizzę potrzebuję, a nie kebab. Pizza Wodzisław Śląski. No kurwa, pizzerie też pozamykane. Pizza Koszalin. No czemu wszystko jest pozamykane o dwudziestej drugiej? O chuj tu chodzi. Pizza Siedlce. No też pozamykane.
Grosicki. trzy złote. Monte Carlo w Piekarach Śląskich do dwudziestu trzech otwarci i mało ludzi.
Mo... Monte Carlo, Piekary Śląskie.
Facet.
Dobra, dzwoń, dzwonię tu.
trzy złote. Co tak ciężko dyszy? Kto zmierza z oddali? Czy to stado dzików? Czy to Józef Stalin?
A ty jesteś, człowieku, pojebany czy popierdolony? Dobra, może tutaj się coś uda załatwić. Jakiś fajny tele...
Monte Carlo, Piekary, dobry wieczór.
Halo, witam.
Proszę.
Chciałem zamówić pizzę szefowską na odbiór własny.
Jaka ma być pizza jeszcze raz?
Szefowska.
Jaka?
Szefowska.
Nie wiem, co to jest.
Z własnymi składnikami.
A, a duża czy średnia?
Mała.
Co ma być w tej pizzy?
Albo średnia.
No, u nas mała to jest średnia.
A, to duża niech będzie.
Pizzę? Z alkoholem?
To duża niech będzie, proszę pani.
Mhm. I składniki?
Zapisała pani, że duża pizza?
Tak, duża, no.
To będzie tak.
Wejście.
No halo.
No, słucham.
To będzie tak. Sosem czosnkowym wysmarowana. Bo na pomidory mam uczulenie.
Facet. trzy złote.
Dobra, co dalej?
S- sosem czosnkowym wysmarowana. Zapisała pani, że sosem czosnkowym?
Tak, proszę pana.
A pani zapisała na pewno, że duża pizza?
Tak.
Dobrze. I będzie tak. Pieczerki,
Mhm.
yy, boczek,
Tak.
salami, kiełbasa,
Tak. Tak.
szynka,
Tak.
kiełbasa pepperoni,
Tak.
szynka dojrzewająca,
Nie mamy takiej.
to jakiś serek,
Jaki ser? Mamy żółty, fetę, mozzarellę.
o, fetę.
Okej.
Eee... I co tam jeszcze pani by poleciła na to?
Nie wiem, może papryka albo cebula.
O, papryka żółta, papryka czerwona, zielona. Trzy rodzaje papryki.
Mamy taką mieszankę, tam już są gotowe, wymieszane kolory papryk.
Ku, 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 kukurydzę.
Mhm.
Żurawinę.
Nie mamy żurawiny.
Krewetki.
Też nie mamy. Proszę pana, albo pan sobie robi żarty, albo składa normalne zamówienie, bo nie przyjmę panu tego zamówienia.
No nie, krewetki to takie owoce morza, wie pani.
Wiem, tylko proszę sobie nie robić żartów. Albo pan składa poważne zamo- zamówienie, albo kończymy rozmowę.
No poważne. No poważne to.
Nie, bo ja słyszę, że pan sobie ze mnie żarty robi, więc proszę mówić normalnie.
Nie, czemu żarty? Ja poważnie mówię.
Tak, żurawina na pizzę, proszę pana.
No to pani bakłażana położy zamiast żurawiny.
Nie, też nie mamy, proszę pana, bakłażana. Albo się pan decyduje na zamówienie, albo kończymy rozmowę.
Pani powie kucharzowi, żeby se konia zwalił i się spuścił na tą pizzę.
Dobrze, z tego numeru, ten numer zostaje zablokowany. Dobranoc.
Dobranoc, jeszcze spać nie idę. <laughs> Jutro możemy więcej takich telefonów porobić. Po pizzę, bo się fajnie wkurwiają. Ale jak chcecie